Cześć! Chcąc zacząć publikować zdjęcia w internecie, należy zacząć od wyboru platformy. Można wybierać między blogami, stronami internetowymi, różnego rodzaju mediami społecznościowymi i każda z tych platform pokaże Wasze zdjęcia w nieco inny sposób i będzie miała nieco inną funkcję. Zanim omówimy wady i zalety poszczególnych stron, chciałabym, żebyście zastanowili się nad tym, jakiego rodzaju zdjęcia robicie. Czy są to pojedyncze zdjęcia, czy są to serie zdjęć, które najlepiej wyglądają obok siebie, a może reportaże, które nadają tym zdjęciom kontekst i tworzą jedną spójną całość. No i pytanie, czy ta platforma ma być tylko i wyłącznie dla własnego czerpania przyjemności, czy może chcielibyście dotrzeć do jak największej liczby osób? Te pytania powinny pomóc Wam w wyborze odpowiedniego miejsca, w którym będziecie pokazywali Wasze zdjęcia. Zacznijmy od darmowych blogów, czyli całkiem prostej formy publikacji zdjęć. Forma blogowa sprawdzi się w przypadku reportaży, dłuższych opisów i jakby chęci przedstawienia szerszego kontekstu tych zdjęć. Większość platform blogowych jest darmowe. Wśród nich są takie strony jak Blogspot, Wix czy WordPress. Są tam również darmowe szablony, więc wystarczy tylko wymyślić nazwę, dostosować stronę do swoich upodobań i zacząć publikować. Minusem takiego darmowego bloga jest to, że ma się w domenie nazwę strony, czyli przykładowo moja strona brzmiałaby lena paracka kropka wixsite kropka com czy lena paracka kropka blogspot kropka com. Jeśli jednak jest to strona czysto hobbystyczna, to nie powinno robić to dużego problemu. Bloga można prowadzić też na płatnej stronie internetowej. Różni się ona tym, że w zależności od wybranego hostingu i platformy taka strona kosztuje kilkaset złotych rocznie. Wówczas mamy większe możliwości dopasowania jej do naszych potrzeb, a w domenie jest wyłącznie nasza nazwa, czyli w moim przypadku lena paracka kropka com. To jest rozwiązanie dla osób, które chcą docierać ze swoimi zdjęciami do szerszej publiki i jednocześnie chcą, aby ich strona wyglądała profesjonalnie. A w przypadku, gdy nasze zdjęcia nie potrzebują kontekstu całego reportażu, chcemy zaprezentować je same w sobie i dotrzeć do ludzi, to sprawdzą się oczywiście media społecznościowe. Na Instagramie jest stosunkowo łatwo dotrzeć do nowych ludzi przez hasztagi, lokalizację czy obserwowanie innych kont. Profil na Instagramie też bardzo ładnie prezentuje te zdjęcia, bo tworzy on jedną całość. Wszystkie zdjęcia są pokazane obok siebie i można też w ten sposób zachęcać ludzi, aby u nas zostawali. W moich oczach Facebook stracił dużo przez stałe obcinanie zasięgów i mniejsze możliwości do docierania nowych ludzi, a poza tym nie ma tam em, takiej przejrzystości jak na Instagramie.
Jeśli chcesz zaprezentować swoje zdjęcia w ładny sposób, ale jednocześnie nie masz ochoty na budowanie strony albo nie masz czasu na prowadzenie mediów społecznościowych, to możesz skorzystać z galerii online, o której mówiłam w poprzednim odcinku. Idea galerii online jest prosta. Wrzucasz zdjęcia do galerii, układasz je w sposób, który Ci odpowiada, publikujesz i tadam! Portfolio jest gotowe. Moją ostatnią propozycją są strony, które wspierają fotograficzne projekty, jak na przykład trzysta sześćdziesiąt pięć zdjęć, czyli jedno zdjęcie dziennie, lub pięćdziesiąt dwa zdjęcia, czyli jedno zdjęcie tygodniowo. Dają one możliwość zbudowania galerii i jednoczesne komunikowanie się z ludźmi, którzy również robią takie projekty. Ja miałam kiedyś profil na stronie took a pic kropka com. Ta strona polega właśnie na, na projekcie trzysta sześćdziesiąt pięć zdjęć. I tam była taka cotygodniowa akcja, e, w której był z góry narzucany temat zdjęcia i zdjęcia wykonane właśnie pod ten temat były opatrywane specjalnym hashtagiem, później te zdjęcia były ze sobą zestawiane. I tworzyło to całkiem fajny zestaw pomysłów i spojrzeń na dane rzeczy. Oprócz strony Took a Pic jest również strona three sixty-five project kropka org oraz fifty two frames kropka com. Myślę, że takich stron jest o wiele więcej, w zależności od tego, jaka tematyka zdjęć nas interesuje. To wszystko ode mnie na dziś. Jeżeli jeszcze nie macie swojego miejsca w internecie, to stwórzcie takie i dzielcie się swoimi zdjęciami. Na początku jest lekki stresik, co powiedzą inni, jak zareagują moi bliscy, ale uwierzcie mi, że z czasem zaczyna to sprawiać naprawdę dużą satysfakcję. Cześć!